Moi drodzy, trwa kampania do Parlamentu Europejskiego, wobec czego chciałem trochę poświęcić uwagi mojemu kontrkandydatowi z okręgu, Rafałowi Forysiowi, który jest jedyneczką z Konfederacji. Posłuchajcie, co ma ciekawego do powiedzenia.
Mało pieniędzy jest przeznaczane na obronność. Ja zawsze zresztą podkreślam to w każdej mojej kampanii, bo to już jest trzecia kampania od niecałego roku i zawsze podkreślam, jeżeli wydajemy no blisko 4% na PKB na zbrojenia, powinniśmy te pieniądze zostawiać u nas w lokalnych firmach. Czy to w Radomsku, gdzie produkuje się groty, czy w Pionkach, gdzie produkuje się amunicję, w Skarżysku Kamiennej i tak dalej, i tak dalej. Tak się buduje potencjał zbrojeniowy, obronny, militarny. Później możemy ewentualnie z zaoszczędzonych pieniędzy tworzyć kolejne miejsca pracy i robić na przykład helikoptery czy czołgi. Nie musimy czekać wtedy na czołg z Korei, mamy to na miejscu, do tego mamy serwis i tak dalej. Do czego zmierzam? Aby państwo było chronione tak, jak jest chroniony mir domowy. Niestety czy w przypadku naszego domostwa mamy bardzo ograniczony dostęp do broni palnej, co należałoby zmienić.
Ciekaw jestem, czy lider listy Konfederacji ustalał ten przekaz z rzecznikiem partii bądź prezesem swojej partii macierzystej Grzegorzem Braunem, który otwarcie w 2021 roku atakował pomysłodawcę, inicjatora produkcji karabinków Grot Antoniego Macierewicza oraz czy w ogóle ma pojęcie, w jaki sposób odbywa się finansowanie ze środków publicznych, które idą na obronność. Dzisiaj odbywa się to za pomocą ogromnych kredytów, które pochodzą nie skądinąd jak z Europejskiego Banku Inwestycyjnego. A co wy o tym myślicie? Jakie jest wasze zdanie na temat obronności i produkcji karabinków Grot? Koniecznie zostawcie komentarz.